Cześć, witam wszystkich po raz kolejny. Dzisiaj gramy znowu turniej, dzień czwarty. Mam nadzieję, że pójdzie wszystko w porządku. Już nie trzeba będzie nic przedłużać. Więc siadajcie wygodnie w fotelu, kawka, herbatka lub woda w dłoni i jedziemy. Mamy Pengiego. Ojej, jest Penulit, której strasznie nie lubię. Wiecie co? Elduk. Tu jest fiolecik. Nie pójdziemy niebieskim. Jeżeli możemy pójść berą. Zagramy hel, leczenia nie mamy. Czy my chcemy wziąć Hankę, czy nie chcemy? Chyba niekoniecznie. Weźmiemy Kolmara, mimo że nie będzie leczenia. Ale weźmiemy jeszcze Alfrikę. Malosi, gazelka i jedziemy. O Jezus. Co tu się wydarzyło? Przyznam szczerze, że już dawno takiej sytuacji nie miałem. I tak. Tutaj żółty, fiolet. Możemy zagrać tak. Wtedy mamy żółty, to użyjemy Malosiego. Tutaj mogę być coś. Chyba tak zagramy. Tutaj tak naprawdę to daje nam 3 fiolety, ale nic nie załadujemy. Spróbujemy w ten sposób. Okej, Pengi się zaraz odpali. Ale nie ma milionów, więc na razie się może odpalić jeszcze. Teraz odpalimy gazelę. Dobra, jest gazelka. Elduk. Czyli krótko mówiąc mocno bije. Dobra, fioleta. Fiolet, fiolet. No jest szósteczka do zrobienia. Żółty. Pengi jest zablokowany, więc walimy w Pengiego na razie.
Dobra, Penolit tak naprawdę. Malosem nic nie zrobimy. Więc uderzymy tutaj. Nie wiem, czy to zablokowało tą manę. Mam nadzieję, że tak. Musimy tak zagrać. Dobra. Tutaj zablokujemy tą stronę. Jest Alfrika, czyli jest dobrze. Gazele jeszcze raz. Spróbujemy tak. Okay, nic się nie stało. I fajnie poszło. Pierwsza walka wygrana. Jedziemy dalej. Frida, Hulda, Pengi. Okej. O ile Frida nie jest dobrym tankiem, to tutaj jest Hulda, która ma strasznie mocne miniony i musimy wziąć Elois na Huldę, ponieważ Skadi jest za słaba. I teraz Afrykę bez Kalmara już nie ma racji bytu. A wiecie co? Spróbujemy Ferrantem. Tu damy Ferranta. I jeszcze kogoś czerwonego dorzucimy, tylko w sumie nie wiem kogo. Kieły nie, bo nie mamy leczenia. Mariana K. Nam nic nie da. Kong? W sumie Kong może być ciekawy, bo odbijemy wszystko od lodu. Spróbujemy takim składem oto. Wiesz, Kong się będzie trochę głupi, chyba się trochę będzie blokował z Ferrantem. No ale to trzeba po prostu skontrolować ich odpalanie jakby. Okej. Szukam tutaj diamentu, ale chyba go nie ma, szczerze mówiąc. Mamy tutaj trójka. Ewentualnie druga albo tak. Tak. Nie mamy 9 klocków. No dobra, spróbujemy najpierw tak. Jest żółty.
Tutaj, ale to zagramy tak, że tu jest znowu bardzo dużo ruchów. Potrzebujemy 3 ruchy, żeby tę trójkę zebrać, więc to się nie opłaca. Tak, próbujemy jeszcze żółtym. I teraz tak, może tak. Chyba ten ruch mi się wydaje z jakiegoś powodu lepszy. Nie wiem z jakiego, ale zagrajmy tak. A jednak czy był, niekoniecznie był lepszy. Dobra, teraz musimy zagrać tak. Frida się odpali, niestety. Jeszcze możemy tak, ale tutaj znowu rozdzielimy sobie żółte, a tego nie chcę. Zaraz Malossi by się odpalił. Poleci ostre kombo, no ale chyba nie ma innej opcji. Dobra. Bijemy. Bijemy Fridy, czy nie bijemy Fridy jeszcze? Bijemy tą Fridę, bo tutaj i tak zaraz poleci, nie chcemy jej drugi raz załadować. Okej, teraz jest taka sytuacja. Dość mocno dostaniemy. Są raz, dwa, cztery miniony. Nie ma za bardzo czym ich ubić. Szukamy jakby najlepszego komba. Żeby jak najbardziej wyczyścić planszę. Może tak. A spróbujemy tak. No nie bardzo. Teraz możemy Konga użyć. No nie wygląda to dobrze. Ferranta nie ma. Bardziej by nam zależało, żeby ubić tą Huldę. Kurczę. Ten ruch nie jest taki do końca dobry, no ale nic innego nie widzę. A i tu zaś się popsuły żółte. Byłby po Huldzie już. A tak się zdąży odpalić. Tak zagramy, będzie załadowana.
Dobra, i tak to nic nie wykombinujemy. Jak się odpali Hulda, to i tak jest po nas, więc po prostu jedziemy z kombem, może coś wpadnie. Prawie. Prawie, prawie, ale niestety porażka. No niestety. Ale nic się nie stało, jedziemy dalej. Krystalis. Emilio. To Emilio potrzebne będzie nam oczyszczenie. Tu Krystalis w sumie też by się przydało oczyszczenie. Tylko tak, Rigard, czy coś nam Rigard da? Niekoniecznie. Czy coś nam da Lady Loki? Nie wiem, gdzie ona jest. Emilio i tak zablokuje, przecież chyba on chyba blokuje wszystkich, z tego co pamiętam. Tak jest. I po prostu potrzebujemy oczyszczenia. No to może Zimkitha. Gdzie ona jest? Tutaj nie ma talentów. Zdjąłem z niej już. A spróbujemy jednak z Isrodem teraz. Też jest kontra. Ale poza kontrą jeszcze bije. No dobra. Próbujemy. Znowu nas żółtymi nie rozpieszcza. Czerwonymi też w sumie szału nie ma. Taki ruch, który da nam sporo miejsca. Tutaj nic. Zbieramy tak najpierw. Tutaj nam leci 3 w dół, nie będzie diamentu. Ale spróbujemy, może coś wpadnie jeszcze. Okej.
Zabolało dość mocno. I niestety nie mam pomysłu dalej. Nie wiem, szukamy. Nic z tego. Nic z tego, znowu przegraliśmy. Może chociaż tank zdejmiemy? Nie zdejmiemy. Nic z tego, dobra, jest bez znaczenia, co zagramy. No dobra, druga porażka, tak niezbyt dobrze. Kapitan Nemo. No dobra, jedziemy teraz w takim razie z niebieskim. Frida, Morel, Kobalt. Teraz damy karę w końcu. Jeszcze oddział. No i próbujemy. <laughs> Kurczę, też nie jest nic specjalnego. Tutaj trójka jedna. Zagramy tak, to zielony spada. To troszkę wyczyścimy. Poleciało coś? Nie bardzo. Więc Nemo się pewnie odpali teraz. Dobra. Tutaj w sumie walimy, czy nie walimy? Niekoniecznie. Może bardziej w Wandę. Ała, ała. Dobra. <laughs> Okej, fajnie.
Jeszcze jakaś trójka żółtych jedna by się przydała. Mamy prowokację. Ile jeszcze mamy tur? 3 tury, dobra, penalty się załaduje. Dobra. Śnieżka. Nic specjalnego. No i mamy to. I już ostatni. Krampus, Quintin. Spróbujemy prawie tym samym. Mówię prawie, ponieważ zamiast Morela wezmę Skadi. Niebieski na niebieskie, trochę tak ryzykownie. Ale w końcu tylko zabawa. Okej. Mamy trójkę. Jest 6 niebieskich. Nie ma znowu żółtych. Czy my teraz chcemy Krampusa uderzyć, czy nie chcemy? Chyba nie chcemy w sumie. W Krampusa możemy grać. Gramy tak, później mamy żółtego. Coś tu jeszcze odpalimy. Będziemy szukali klocków na Krampusie. Teraz go zablokujemy. Dwa klocki. Czy dwa klocki mi wystarczą? Chyba nie wystarczą, szczerze mówiąc.
Tutaj będziemy mieli trzy klocki, tak jest. Oj, szkoda Fridy. Dobra. Teraz szukamy niebieskich. Okej, udało się jeszcze jeden ruch wytrzymać. <laughs> Może tu poleci niebieski. Jest. Dobra. Skadi. Tylko czy nam się właśnie skończyła prowokacja? Nie, jeszcze jest. Tak, tą stronę spróbujemy dobić. Znaczy, co jest prowokacja, ale ta prowokacja tak naprawdę już nam została na jedną turę, bo Kong zaraz ją zdejmie. Tylko teraz jest Quintin. Tutaj jest problem. Czy zagramy na czas? To jest raptem tylko 92 obrażenia, to jest bardzo mało. Czas nam tutaj nic nie da. Palamy to, tutaj spada, Quintin się załaduje. Penolit też się może załadować. Więc pytanie, czy ryzykujemy? Czy gramy tutaj? Dobra, zagramy teoretycznie bezpiecznie, ale czy nam coś to da, to nie wiem. Oj, oj, oj. Zapomniałem, że tu jest Kong. A mogłem poczekać. Przeczekałbym to. Gdybym przeczekał, to byłaby spora szansa na wygraną. Bo właśnie Kong, Penolitę bym zdjął. Został tylko Quintin. No a teraz niestety już jest sytuacja podbramkowa. Ojej. No cóż, przegrana na własne życzenie.
Nic tu więcej nie zrobimy już. No niestety zapomniałem, że tu Kong się odpalił. Dobra, trudno. Jutro mamy szansę na 5 zwycięstw. Ewentualnie jedna porażka i koniec. Słaby ten turniej jest w moim wykonaniu, przyznam szczerze, że tak słabo dawno mi już nie poszło. No ale czasem musi pójść troszkę gorzej. Dobra, dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia jutro, trzymajcie się.